Dzień dobry kochani, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Przychodzę do Was z inspiracją z mojej kolejnej sesji i zanim, zanim przejdę do rzeczy, to chciałabym tylko Wam powiedzieć, żebyście pamiętali, że jak opowiadam o różnych przykładach i o ich przyczynach, to to, że ten przykład jako skutek z Wami rezonuje, wcale nie oznacza, że u Was musi być taka przyczyna, bo często jest tak, że dany skutek potencjalnie może mieć różne przyczyny. Ale ja i tak przychodzę i tak Was inspiruję właśnie z racji tego, że wiem, że zawsze z kimś e, dokładnie ta przyczyna zarezonuje i dzięki tej mojej krótkiej zazwyczaj historii e, może was, może Was to coś poruszyć i dać jakąś ścieżkę, jakąś inspirację, jakiś kierunek do uzdrowienia. A więc pracowałam z piękną duszyczką, która zgłosiła się z takim problemem, że ma całe mnóstwo sprzecznych uczuć wobec swojej relacji i wobec swojego partnera. Od poczucia kocham cię, poprzez nienawidzę cię, poprzez od chcę tu być, poprzez chcę stąd jak najszybciej uciekać. I takie dominujące doświadczenie, że bycie w tej relacji jest dla mnie zagrożeniem, ale wyjście z tej relacji też jest dla mnie tak naprawdę ogromnym zagrożeniem i jestem utknięta, nie wiem, co mam kompletnie robić. I może powiem w ten sposób. W psychologii jest taki termin jak zdezorganizowany styl przywiązania. I taki styl, taki styl przywiązania rozwija się wtedy, kiedy jesteś małym dzieckiem i rodzic, zazwyczaj jest to mama, zamiast gwarantować Ci taką opiekę, ochronę, stabilność, a przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, również jest dla Ciebie zagrożeniem. Jest dla Ciebie zagrożeniem, bo być może jest ta mama zbyt wybuchowa, zbyt taka agresywna, zbyt ekspansywna w swojej agresji, zbyt krytykująca, narcystyczna, niestabilna emocjonalnie. Po prostu z jakiegoś powodu nie jesteś w stanie w bliskości z nią poczuć bezpieczeństwa. I co się wtedy dzieje? Dziecko, kiedy jesteś właśnie mała, jesteś w tej bliskości, odczuwasz zagrożenie. Kiedy się oddalasz, bo ciekawi cię świat zewnętrzny i w tym świecie zewnętrznym z jakiegokolwiek powodu poczujesz lęk, automatycznie naturalnym ruchem jest powrót do bliskości z mamą, która powinna gwarantować zagrożenie. Ale kiedy ty tam wracasz, ty nie masz wyregulowanych emocji, ty znowu odczuwasz zagrożenie, a być może nawet jeszcze większe zagrożenie. I co się wtedy dzieje? Dzieje się wtedy tak, że jako dziecko e, Jakby Twój układ nerwowy jest eh, nieustannie jakby w takiej, przy takiej pozycji rozregulowania, bo on ani tu, ani w żadnej przestrzeni nikt i nic nie jest w stanie go wyregulować, bo oczywiście ta regulacja powinna nastąpić w bliskości z mamą, ale nie jest w stanie, bo ta mama jest również dla ciebie, dla ciebie zagrożeniem. I druga rzecz, koduje się całe mnóstwo sprzecznych przekonań, odczuć, komunikatów w bliskości. W bliskości, a jednocześnie w odległości od bliskości i w tej przestrzeni pomiędzy. I stąd może być takie doświadczenie chcę, nie chcę, tu jest źle, tam jest źle. Myśląc o tym, że zostaję, czuję ogromny lęk, niepokój, ale wychodząc też czuję ogromny lęk i niepokój. Jest bezpiecznie, nie jest bezpiecznie i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście, kochani, jeżeli, jeżeli rozwinął się u nas taki właśnie styl przywiązania, styl przywiązania, no bardzo ważne jest to, żeby się zająć uzdrowieniem, bo w zasadzie nie ma możliwości wtedy tworzenia takiej trwałej relacji opartej na poczuciu bezpieczeństwa, bo my jesteśmy prawie w nieustannym napięciu. Czy jesteśmy w bliskości, czy nie jesteśmy w bliskości, jesteśmy w nieustannym napięciu. I przez to, że nie nauczyliśmy się przy tej mamie wyciszania, właśnie regulowania emocji w dorosłym życiu, my też tego zwyczajnie po prostu nie potrafimy. Także tyle z inspiracji na dzisiaj. Dajcie znać, kochani, czy z kimś to zarezonowało. No i do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu.